Hej, witam was bardzo serdecznie w grze Der unbekannte Krieg. Z tej strony Kruk. E, będziemy dzisiaj grać w ten typowy horror, osadzony w tysiąc dziewięćset szesnastym. E, pierwszy raz odpaliłem tą grę, ale nie ukrywam, że widziałem ją już wcześniej na kanałach YouTube'a, YouTube'a albo innych takich rzeczach. No dobra, to może po prostu zaczniemy. E, niestety mój duński jest nie tak dobry jak kiedyś, no niestety. Więc zaczniemy z ang- angielskiej wersji. No dobra, okej. No to zacznijmy. A, czyli znaleźć mam a, drabinę, tak? Dobra. Jakieś dziwne pomruki w tle. Aha, na shifcie, no, tutaj dobrze jest, na shifcie jest bieg. Ups. Mm, tutaj nic nie ma. Ej, mi się to coś nie podoba. Siema. Może... Aha, na E są jakieś notki. Nie dość, że to niemiecki, to jeszcze niewyraźny, nie? Nic z tego. Jak się mu zabiera rzeczy? Cholera, tak to jest, że się wyłącza instrukcję. A, dam sobie radę, no. Rzeczywiście. Dałem sobie radę. O, dobra. No, cholera jasna, no. Mm, wybaczcie. O, właśnie, kontrole. Bla, bla, bla. To jest chyba R, tak mi się wydaje. No, wyciągnij tą rączkę jeszcze raz. O, o, o to chodziło. O to chodziło. Stary, zabrałem ci rękę. I rzut ręką. Dobra. Nie, tego nie chcę. Weźmiemy coś jeszcze od ciebie. Okej. Jestem uzbrojony, gotowy do walki. Powolutku, powolutku. Fuck, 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 fuck. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw, zostaw, zostaw mnie. Biegnie za mną? Nie, chyba zostawił mnie w spokoju.
O, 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 nie, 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 dzięki, dzięki bardzo, nie. Nie, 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 nie. Aj! Fuck, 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 fuck. Szybko, szybko, biegiem, biegiem. Wszystko chce tu mnie zabić. Yes. Oh. Ech. Serio, dinozaury. Ech. Niech was szlag. Ech. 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 Nie tłuc się tam. No to mi się przyda. To mi się przyda. Coś tu leży na stole? Dein Vater und ich. I to by było na tyle. Um deine, bla bla bla. Dobra. Nie mam takich problemów z niemieckim, ale z niewyraźnym niemieckim już jest gorzej. O, o. O nie, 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 nie. No. Przepuść mnie, przepuść mnie. A, a. Oj, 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 niedobrze. Niedobrze, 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 niedobrze. A! Fuck. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. W ogóle nie, no, no bardzo oryginalny pomysł, żeby wsadzić dinozaury do pierwszej wojny światowej. Przynajmniej nie są to zombie. Nie, to się szło tędy. A, myślisz, że cię nie widziałem? Widziałem cię. Zabrałem mu coś? No wyrwij mu tą rękę, no. O to chodziło. Ty pobiegłeś tam, więc my idziemy w tą stronę. A, tu nic nie ma. Okej. Ojej, oj, nieładnie, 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 nieładnie.
Uff. Uff. Dobra. Dobra. Podaj mi pomocną dłoń, bo to mi się na pewno przyda. Jakaś karteczka. Es ist Samstag. Bla bla bla, lieber Bruder. Nie podoba mi się to. Oj, nie podoba. Dobra. Znowu tutaj. E, dziękuję, chętnie się obsłużę. Tutaj nie, jakaś całkiem spoko muzyczka. Powiedzmy, że może być, jest tam kto? Dobra, chodźmy. Powolutku. Powolutku, co my tu mamy? O, flary. No, fajnie, fajnie. Dawaj jeszcze jedno. Co to było? <laughs> Nie, nie bardzo. Nie widzę tego. No, giń! Ah! A, zdążę, zdążę, zdążę. Jest. Co? Wszedłem i umarłem. Poważnie? Ach. Dobra. Ostatnie podejście. Dojdę do tej cholernej yy, drabiny. Dojdę do niej. Ominąłem już tego leżącego gościa? Nie, tutaj leży. Tak, tak, bardzo się boję. Gazu, gazu, gazu. Oj, nie podoba mi się to. Co my tu mamy? A, to tu już byłem.
Jakieś bombardowanie? Nie? Dobra, chodźmy dalej. Dobra. Po raz trzeci tutaj mnie... Zaraz mnie szlak trafi. Mógłbyś? A, i tak się to zmienia, dobra. Ale ta spluwa jest bezużyteczna. No i w niczym nie pomaga. O. Zabawimy się w polowanie. No żeby cię kurna. I teraz oczywiście biegnę w pułapkę. Znudził się? I biegiem! Biegiem! Uuu, biegiem, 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 biegiem. Ojej, znudził się. Wygląda na to, że jestem udupiony, udupiony. No niech to szlak trafi, no. Gdzie jest ta cholerna drabina? Jest tu jakaś mapa? Nie. Oczywiście brak mapy. Świetnie. Spróbujmy jeszcze raz. Teraz pójdę sobie za nim. Po cichutku. Po cichutku w tą stronę. Tu już byłem. Jasny gwint. No nie gadajcie, że to jest znów ten bunkier. Uwielbiam chodzić w kółko. Ech. No byłeś blisko, stary. Gdzie ja mam iść do cholery, no? <laughs> Nie wierzę. Co za porażka. No a teraz ten tutaj wyjdzie i się już stąd nie wydostanę. Nie, dobra. Na żywca. Trudno. Tu jeszcze nie szedłem, jakoś widzę, że to...
Tutaj to się wydaje mniej znajome. Ajajaj! Aaaa. No i świetnie, super. Tak, żryj tą flarę. Ledwo żyję, ale dam radę. Na wszelki wypadek, flara zawsze się przyda. No, bierz tą flarę, zanim on się tu znowu pojawi. No nie! Aaaa! See ya! Ledwo co zwiałem. Matko, naprawdę jest jakiś sposób, żeby między nimi przejść? Jak jakiś znajdziecie, to dajcie mi znać. O, czyli można cały czas z tego strzelać. Wydawało mi się, że mam tylko dwa naboje. Oj, a kolega się tu chyba zbugował. Może być, świetnie, mi to bardzo pasuje. Mam nadzieję, że tego też szlak trafił. Nie? Chyba nie. Stary, blokujesz mi drogę. A oczywiście nie mam już naboi jednak. Jak przejdę obok. Serio? Dobra, w porządku. Widać, że gra jest po mojej stronie. Bardzo się z tego cieszę. A jeśli możecie, dajcie mi kawałek swojej nogi, tak. Tam chyba coś jest. Tak mi się wydaje. Klaudia. Nie, dzięki, ja nie do Klaudii. Może lekko w tą stronę. Nie, nie, tam jest ten bunkier. Ja tu już byłem. Czyli moment, muszę iść tędy. Daj spokój, trochę cię ugryzł, już jesteś zmęczony. To my jednak do tutaj. Tak. Ajajajaj. I co my tu mamy? Stare pianino, upiorne stare pianino, świetnie. E, tam dym. Więc chyba to nic nie podziała. Zdaje się, że muszę znaleźć... Bierz ten kawałek i daj mi spokój.
Ja sobie wezmę... Ja sobie wezmę jeszcze drugą twoją nogę, tak? Nie, rączkę. A, może być. Mam nadzieję, że nie pójdzie w tą stronę. No niech cię szlag. Wybacz, ale tutaj kolega twój. Serio? Zbugowali się na amen. Nie będę ci przeszkadzał. Te flary są dobre. Będziemy polować z butem. Czuję się jak Bear Grylls. Zaraz cię pożrę. Cichutku, po cichutku. I teraz zadaję, zadaję sobie pytanie, kto tu jest myśliwym, a kto tu jest ofiarą. Nie, ty też nic nie masz. Kurde, nie, to też nie. Na razie. A tobie co się dzieje, stary? Stary, wiesz, że tam są dinozaury? Weź się opanuj. Hmm. Kolejna brudna notka, której nie przeczytam. O! Flara, chętnie. Amunicja też? Może być, świetnie. Ja nie narzekam. Dobra. Niestety będę musiał już kończyć. Jak chcecie więcej tej gry, to dajcie mi znać w komentarzach albo po prostu subskrybujcie. A najlepiej łapkujcie, tak będzie najszybciej. No to dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. To na razie. Cześć. Pa.